Marcin Kowalski siedział w swoim czarnym B M W na parkingu przed kamienicą na warszawskiej Mokotowie i ściskał kierownicę tak mocno, że knykcie zbielały. Za oknem padał zimny marcowy deszcz, typowy dla polskiej wiosny, kiedy pogoda nie może się zdecydować między zimą a ciepłem. Przez szybę obserwował okna mieszkania na trzecim piętrze. Tam, za tymi oświetlonymi oknami, czekała na niego Karolina, jego żona, kobieta, którą kochał od dziesięciu lat. Ale czy ona nadal kochała jego? To pytanie gryzło go od miesięcy, od tamtego wieczoru, kiedy usłyszał rozmowę telefoniczną, której nie powinien był słyszeć. Karolina rozmawiała z koleżanką Agatą w ich sypialni, nie wiedząc, że Marcin wrócił wcześniej z pracy. Wiesz, Agata, czasami myślę, jakby to było, gdyby Marcin nie miał tej firmy. Gdyby był zwykłym facetem z przeciętną pensją. Czy wtedy w ogóle bym na niego spojrzała? Te słowa utkwiły w nim jak gwóźdź. Karolina się śmiała, mówiła, że to tylko głupie myśli, ale Marcin już nie mógł przestać się zastanawiać. Pobrali się dziesięć lat temu, kiedy on dopiero zakładał firmę budowlaną. Wtedy mieszkali w małym mieszkanku na Pradze, oszczędzali na każdym groszu, jedli rosół trzy dni z rzędu. Karolina pracowała jako nauczycielka w podstawówce i to jej pensja często ratowała ich przed długami. Ale teraz? Teraz mieli apartament z widokiem na Park Łazienkowski. Jeździli na wakacje do Chorwacji i Włoch. Karolina mogła sobie pozwolić na zakupy w galerii Złote Tarasy bez patrzenia na cenę. A Marcin? Marcin zarządzał firmą, która zatrudniała ponad pięćdziesięciu pracowników i realizowała kontrakty warte miliony złotych. Czy to była miłość, czy wygoda? Marcin wziął głęboki oddech i wyszedł z samochodu. Deszcz natychmiast przemoczył mu włosy. Wszedł do klatki schodowej. Pachniało tu starymi, drewnianymi schodami i czyjąś obiadową zupą kapuścianą. Te polskie zapachy, które zawsze kojarzyły mu się z domem. Otworzył drzwi kluczem. Marcin, jesteś wreszcie! Karolina wybiegła z salonu. Miała na sobie szary sweter, który Marcin kupił jej na urodziny, i ulubione dżinsy. Włosy związane w luźny kok. Wyglądała pięknie, jak zawsze. Chodź, kolacja stygnie. Zrobiłam pierogi ruskie tak, jak lubisz. Marcin uśmiechnął się słabo i wszedł do środka. Mieszkanie pachniało cebulką na maśle. Na stole stały talerze z pierogami, mizeria ze świeżego ogórka i kubki z kompotem z wiśni. Taka zwykła polska kolacja, jaką jadali od lat. Usiedli do stołu.
Jak w pracy? Zapytała Karolina, nakładając mu pierogi. Dobrze, odpowiedział Marcin, choć serce biło mu jak młotem. Wiedział, co musi zrobić. Wiedział, że to będzie najtrudniejsza rzecz w jego życiu. Położył widelec. Kasia, musimy porozmawiać. Uśmiech zniknął z jej twarzy. O czym? O firmie. Cisza. Tylko tykanie zegara na ścianie i szum deszczu za oknem. Straciłem kontrakt. Największy kontrakt, jaki kiedykolwiek mieliśmy. Klient wycofał się w ostatniej chwili. Nie mogę znaleźć nowego inwestora. Marcin mówił powoli, jakby każde słowo raniło go w język. Firma jest na granicy bankructwa. Za trzy miesiące możemy stracić wszystko. Karolina patrzyła na niego szeroko otwartymi oczami. Jak to wszystko? Mieszkanie będzie trzeba sprzedać. Samochód też. Wracamy do punktu wyjścia. A może nawet gorzej. Będziemy mieli długi, Kasia. Duże długi. Cisza. Długa, ciężka cisza. Marcin patrzył jej w oczy, szukając czego? Strachu? Rozczarowania? Złości? Zobaczył tylko szok. Karolina siedziała nieruchomo z rękami na stole, jakby próbowała przetworzyć informację. Przepraszam, wyszeptał Marcin. Próbowałem wszystkiego, ale to koniec. To było kłamstwo. Wszystko było kłamstwem. Firma prosperowała lepiej niż kiedykolwiek. Właśnie podpisał umowę na budowę nowego centrum handlowego w Krakowie. Największy kontrakt w historii firmy. Pieniądze były, bezpieczeństwo było, przyszłość była. Ale Marcin musiał wiedzieć prawdę. Czy Karolina zostanie z nim, kiedy będzie miał tylko miłość do zaoferowania? Karolina wstała od stołu. Odwróciła się od niego i podeszła do okna. Patrzyła na deszcz. Marcin widział jej odbicie w szybie. Twarz zamknięta, oczy zamglone. Nie mógł odczytać jej emocji. Ile czasu mamy? Zapytała w końcu cicho. Trzy miesiące. Może cztery. Jeśli będziemy oszczędzać na wszystkim. Karolina pokiwała głową, wciąż patrząc w okno. Rozumiem. Nic więcej nie powiedziała. Cisza wypełniła pokój jak lodowata woda. Marcin czuł, jak coś wewnątrz niego pęka. Czy to był koniec? Czy właśnie zobaczył prawdę? Jestem zmęczona, wyszeptała Karolina. Idę spać. Dobranoc. I wyszła z pokoju. Marcin został sam. Patrzył na niedojedzone pierogi, na kubek z kompotem, na ich wspólne życie, które właśnie postawił na szali.
Test się zaczął. Jeśli podobają ci się takie historie, zostaw subskrypcję. Co byś zrobił na miejscu Marcina? Napisz w komentarzu, ciekawi mnie twoja opinia. Następne dni były jak chodzenie po rozbitym szkle. Marcin wstawał rano, ubierał się w zwykłe dżinsy zamiast garnitur, udawał, że jedzie szukać nowej pracy. W rzeczywistości jechał do biura firmy, swojej firmy, która prosperowała doskonale, i pracował jak zwykle. Ale każdego wieczoru wracał do domu i kontynuował kłamstwo. Obserwował Karolinę, każdy gest, każde słowo, każde spojrzenie. Pierwszego dnia po wyznaniu Karolina była cicha, prawie się nie odzywała. Marcin widział, jak siedzi na kanapie z laptopem i przegląda oferty pracy dla nauczycieli. Sprawdzała pensje, porównywała stawki. Robiła notatki w małym notesie. Zawsze lubiła pisać ręcznie, tak jak uczyli ją jeszcze w szkole. Drugiego dnia zapytała: Marcin, ile dokładnie zostało nam pieniędzy? Marcin przygotował odpowiedź. Miał nawet sfałszowane dokumenty, wyciągi bankowe, które straszyły zerami na kontach firmowych. Poświęcił na to dwa dni. Zatrudnił nawet grafika, żeby wszystko wyglądało autentycznie. Dwadzieścia tysięcy, powiedział. To wszystko, co mamy. Reszta idzie na spłatę długów. Karolina pobladła. W Warszawie za dwadzieścia tysięcy mogli przeżyć może trzy miesiące. I to oszczędnie. Dobrze, powiedziała tylko. Trzeciego dnia Marcin wrócił do domu i zastał Karolinę przy stole. Przed nią leżały jakieś papiery. Nie wyglądała na smutną ani złą. Wyglądała na zdeterminowaną. Siadaj, powiedziała spokojnie. Marcin usiadł. Serce biło mu jak oszalałe. Czy to był ten moment? Czy teraz usłyszy, że odchodzi? Rozmawiałam dzisiaj z dyrektorką w szkole. Od września wrócę do pracy na pełny etat. To tylko tysiąc osiemset złotych netto, ale to lepsze niż nic. Karolina mówiła szybko, jakby wszystko miała przemyślane. Sprawdziłam też mieszkania do wynajęcia na Ursynowie. Są tańsze niż tutaj, ale przyzwoite. Jeśli sprzedamy to mieszkanie, spłacimy długi i zostanie nam na małą kawalerkę. Może nawet kupno, nie wynajem. Marcin patrzył na nią w osłupieniu. Co? Robimy plan, powiedziała Karolina. Spojrzała mu w oczy. Marcin, myślisz, że cię zostawię? Że ucieknę przy pierwszym problemie?
Marcin nie mógł wydobyć słowa. Jesteśmy małżeństwem od dziesięciu lat. Przechodziłeś przez gorsze rzeczy. Pamiętasz, jak zakładałeś firmę? Nie spaliśmy po nocach, jedliśmy makaron z ketchupem, bo nie było nas stać na mięso. Myślisz, że zapomniałam? W jej głosie brzmiała złość, ale też coś innego, determinacja, miłość. Ale, ale teraz mieliśmy wszystko. I co z tego? Bo przerwała mu Karolina. Marcin, kocham cię, nie twoje pieniądze, nie twoje B M W, nie ten apartament, ciebie. Faceta, który wstawał o piątej rano, żeby jechać na budowy, kiedy inni jeszcze spali. Faceta, który płakał na naszym ślubie, bo był zbyt wzruszony, żeby wymówić przysięgę. Myślisz, że te rzeczy da się kupić za pieniądze? Marcin poczuł, jak coś ściska go w gardle. Łzy napłynęły mu do oczu. Kasia. Nie, powiedziała zdecydowanie. Teraz ty słuchasz. Wiem, że boisz się. Wiem, że myślisz, że jesteś samotny w tym problemie, ale nie jesteś. Jestem tu i będę tu, nawet jeśli będziemy musieli mieszkać w jakiejś norze na przedmieściach. Nawet jeśli będę musiała pracować na dwie zmiany. Razem wyszliśmy z gorszych sytuacji. I teraz też wyjdziemy. Marcin nie wytrzymał. Wstał, podszedł do niej i objął ją mocno. Karolina odwzajemniła uścisk. Czuł, jak jej ręce drżą, ale nie z lęku, z determinacji, ze złości, z miłości. Przepraszam, wyszeptał. Przepraszam, że tak myślałem. To ja powinnam przepraszać, odpowiedziała cicho. Za tę głupią rozmowę z Agatą. Słyszałeś, prawda? Marcin zamarł. Wiedziała. Tak. Marcin, to były tylko głupie słowa. Czasami mówimy rzeczy, których nie myślimy poważnie. Zastanawiałam się nad tym, jakby to było wrócić do początku, kiedy byliśmy młodzi i biedni, ale szczęśliwi. Nie żałowałam tamtych czasów, tylko tęskniłam za tą prostotą, za tym, że nie musieliśmy się martwić o rzeczy materialne, bo nie mieliśmy nic do stracenia, rozumiesz? Marcin pokiwał głową. Rozumiał. W końcu zrozumiał. Ale nigdy, przenigdy nie pomyślałam, że wolałabym kogoś innego, kontynuowała Karolina. To ty jesteś moim mężem. To z tobą chcę przejść przez wszystko. Przez sukces i przez upadek. Przez bogactwo i biedę. Pamiętasz naszą przysięgę?
Pamiętam. Stali tak długo, obejmując się w kuchni ich warszawskiego mieszkania, podczas gdy za oknem padał deszcz. Polska wiosna, nieprzewidywalna i surowa, ale jakoś piękna. Marcin wiedział, że musi jej powiedzieć prawdę, że to wszystko było testem, że firma była bezpieczna, że pieniądze były. Ale nagle poczuł coś innego, strach. Bo jeśli powie prawdę teraz, czy Karolina mu wybaczy? Czy zrozumie, dlaczego musiał wiedzieć? Czy nie zrani jej to jeszcze bardziej? Kasia, zaczął, ale urwał. Co? Nic tylko. Kocham cię. Bardzo. Karolina uśmiechnęła się. Ten uśmiech, który zakochał go dziesięć lat temu na uniwersytecie, kiedy byli jeszcze studentami bez grosza przy duszy, marząc o wspólnej przyszłości. Ja też cię kocham, głuptasie. Kolejne dni były dziwne. Karolina rzeczywiście rozpoczęła przygotowania do powrotu do pracy. Dzwoniła do szkół, rozmawiała z dyrektorami, aktualizowała C V, zaczęli oszczędzać, rezygnowali z jedzenia na mieście, z taksówek, z drogeryjnych kosmetyków. Karolina kupowała w Lidlu zamiast w Alma, gotowała obiady na trzy dni do przodu, jak kiedyś. Marcin obserwował to wszystko z rosnącym poczuciem winy. Widział, jak bardzo się stara, jak walczy, jak kocha i wiedział, że musi jej w końcu powiedzieć prawdę. Ale jak? Minął miesiąc. Miesiąc kłamstwa, który trwał jak wieczność. Marcin nie potrafił już dłużej patrzeć Karolinie w oczy. Widział, jak pracuje po nocach nad planami lekcji, żeby wrócić do nauczania. Widział, jak liczy każdą złotówkę w portfelu. Widział, jak rezygnuje z drobnych przyjemności, swojej ulubionej herbaty Earl Grey, słuchawek, które chciała kupić od miesięcy, spotkań z przyjaciółmi w kawiarni. A najgorsze było to, że była szczęśliwa. Nieszczęśliwa z biedy, ale szczęśliwa, że są razem, że walczą razem. Wieczorami, kiedy siedzieli na kanapie i oglądali stare polskie komedie na T V N-ie, Karolina opierała głowę na jego ramieniu i szeptała: wszystko będzie dobrze. Zobaczysz, razem damy radę. I Marcin czuł, jak jego serce pęka. Test zakończył się dawno temu. Marcin dostał odpowiedź, której szukał. Karolina go kochała. Kochała go bez pieniędzy, bez B M W, bez apartamentu na Mokotowie. Kochała go takiego, jaki był. Ale teraz Marcin musiał zmierzyć się z konsekwencjami, z bólem, który sam spowodował, ze zranieniem zaufania. Wiedział, co musi zrobić.
W sobotni wieczór, kiedy deszcz w końcu przestał padać i przez okno wpadło blade kwietniowe słońce, Marcin usiadł z Karoliną przy stole. Przygotował kolację, schabowe z ziemniakami i surówką z marchewki. Taki zwykły polski obiad, jaki jego mama robiła w każdą sobotę. Kasia, zaczął, musimy porozmawiać. Karolina spojrzała na niego z niepokojem. Co się stało? Jest gorzej? Nie, to znaczy tak, ale nie w ten sposób. Marcin wziął głęboki oddech, ręce mu drżały. Muszę ci coś wyznać i proszę, wysłuchaj do końca, zanim cokolwiek powiesz. Cisza. Firma. Firma nie zbankrutowała. Karolina zamarła z widelcem w dłoni. Co? Firma ma się dobrze. Bardzo dobrze. Właściwie właśnie podpisaliśmy największy kontrakt w historii. Centrum handlowe w Krakowie. Jesteśmy bezpieczni finansowo na następne pięć lat. Twarz Karoliny powoli zmieniała kolor, z białego na czerwony. Co ty mówisz? A okłamałem cię, wyznał Marcin. Głos mu drżał. Miesiąc temu, kiedy powiedziałem, że straciłem kontrakt, że jesteśmy na granicy bankructwa, to wszystko było kłamstwem. Test. Chciałem. Chciałem sprawdzić, czy nadal mnie kochasz. Czy kochasz mnie, czy moje pieniądze? Cisza. Długa, straszna cisza. Karolina odłożyła widelec. Wstała od stołu. Marcin widział, jak jej ręce zacisnęły się w pięści. Marcin Kowalski, powiedziała cicho, ale w jej głosie brzmiała burza. Czy ty sobie w ogóle zdajesz sprawę, co właśnie powiedziałeś? Kasia, ja... Nie! Krzyknęła. Nie przerywaj mi. Przez miesiąc, miesiąc żyłam w strachu. Martwiłam się, jak spłacimy długi, jak zapewnimy sobie dach nad głową. Rezygnowałam ze wszystkiego, co lubiłam, żeby zaoszczędzić każdą złotówkę. Przygotowywałam się do powrotu do pracy, której nie chciałam, żeby wspierać ciebie, moich mąż, w najtrudniejszym momencie. A ty? Ty udawałeś? Łzy popłynęły jej po twarzy. Myślałam, że mi ufasz. Myślałam, że jesteśmy zespołem, ale ty... Ty traktowałeś mnie jak szczura w laboratorium, jak eksperyment. Marcin wstał, próbując do niej podejść, ale Karolina cofnęła się. Nie dotykaj mnie. Kasia, proszę, posłuchaj. Tamta rozmowa z Agatą. Słyszałem, jak mówiłaś, że zastanawiasz się, czy byś na mnie spojrzała, gdybym nie miał firmy. To mnie zabolało. Musiałem wiedzieć. Więc zapytaj, krzyknęła Karolina. Po prostu zapytaj jak normalni ludzie. Porozmawiajmy o uczuciach, o obawach, o wszystkim. Ale nie udawaj miesięcznego dramatu tylko po to, żeby sprawdzić, czy jestem prawdziwa. Miała rację. Oczywiście, że miała rację.
Przepraszam, wyszeptał Marcin. Przepraszam, Kasia, zachowałem się jak idiota, jak tchórz. Zamiast z tobą rozmawiać, wolałem cię testować. Nie miałem prawa. Nie miałeś, przerwała mu Karolina. Wycierała łzy. Marcin, wyobraź sobie, że to ja bym cię testowała, że udawałabym, że mam romans, tylko po to, żeby sprawdzić, czy mnie nadal kochasz. Jak byś się czuł? Marcin poczuł zimny dreszcz. Nie pomyślał o tym w ten sposób. Czułbym się zdradzony. No właśnie, powiedziała cicho Karolina. Usiadła z powrotem na krześle, jakby nagle zabrakło jej sił. Właśnie tak się teraz czuję. Zdradzono moje zaufanie, moje uczucia, moją wiarę w nas. Marcin usiadł naprzeciwko niej. Nie próbował jej dotykać, nie próbował jej przytulić. Wiedział, że teraz potrzebuje przestrzeni. Wiem, że nie zasługuję na wybaczenie, powiedział cicho. Wiem, że to, co zrobiłem, było okrutne i głupie, ale chcę, żebyś wiedziała jedno. Ten miesiąc pokazał mi, jaka naprawdę jesteś. Zobaczyłem twoją siłę, twoją determinację, twoją miłość. I to sprawiło, że zakochałem się w tobie jeszcze bardziej niż dziesięć lat temu. Nie potrzebowałem tego testu, ale dostałem odpowiedź, która nie pozostawia żadnych wątpliwości. Karolina patrzyła na niego przez długą chwilę. A ja dowiedziałam się czegoś innego, powiedziała w końcu. Dowiedziałam się, że mój mąż nie ma do mnie zaufania, że woli manipulować niż rozmawiać. Te słowa bolały bardziej niż wszystko inne. Masz rację, w stu procentach. I jeśli odejdziesz, jeśli powiesz, że to koniec, zrozumiem, zasłużyłem na to. Cisza. Karolina wstała i podeszła do okna. Patrzyła na ulicę, na ludzi wracających z zakupów, na warszawskie życie toczące się za szybą. Marcin siedział i czekał. Serce waliło mu jak młot. Po długich minutach Karolina odwróciła się. Nie odchodzę! Marcin spojrzał na nią ze zdziwieniem. Co? Nie odchodzę, ale pod jednym warunkiem. W jej głosie brzmiała stalowa determinacja. Jeśli kiedykolwiek jeszcze będziesz miał wątpliwości co do mojej miłości, mówisz mi. Prosto, bez gier, bez testów. Rozmawiamy jak dorośli ludzie, zgoda? Marcin pokiwał głową z desperacją. Zgoda, obiecuję. I chcę, żebyś chodził ze mną na terapię małżeńską, bo jeśli mamy naprawdę odbudować zaufanie, potrzebujemy pomocy. Pójdę, zrobię wszystko.
Karolina westchnęła. Podeszła do niego i usiadła obok. Nie dotykała go, ale siedziała blisko. Marcin, kocham cię, ale muszę ci powiedzieć coś szczerze. To, co zrobiłeś, zabolało i nie mogę tak po prostu zapomnieć. To będzie wymagało czasu, pracy, dużo rozmów i łez. Rozumiesz? Rozumiem, wyszeptał Marcin. I zrobię wszystko, żeby to naprawić. Każdego dnia, przez resztę mojego życia, jeśli trzeba. Karolina spojrzała mu w oczy. W jej wzroku było cierpienie, rozczarowanie, ale też coś jeszcze. Nadzieja. To będzie długa droga. Pójdę nią krok po kroku, z tobą. Po raz pierwszy od godziny Karolina uśmiechnęła się słabo. Dobrze, ale najpierw zjedz tę kolację. Nie zniosę, żeby ten schabowy się zmarnował. Marcin roześmiał się przez łzy. I tak zaczęła się prawdziwa praca. Nie udawanie, nie testy, nie gry. Prawdziwa, szczera, trudna praca nad związkiem. Chodzili na terapię co tydzień. Rozmawiali godzinami. O lękach, o obawach, o przeszłości. Marcin uczył się zaufania. Karolina uczyła się wybaczania. Czasami było ciężko. Czasami Karolina patrzyła na niego i widział w jej oczach cień tamtego bólu, ale nigdy nie uciekła. Została. Walczyła. Bo to właśnie znaczy prawdziwa miłość. Nie w bogactwie, nie w biedzie, ale w wybaczeniu, w pracy, w determinacji, żeby być razem mimo wszystko. A Marcin nigdy już nie zapomniał tej lekcji. I to koniec tej historii. Czasami prawda boli bardziej niż kłamstwo, ale tylko prawda może naprawdę nas wyzwolić. Jeśli podobała ci się ta historia, zostaw subskrypcję i powiedz mi w komentarzach, co byś zrobił na miejscu Karoliny. Czy wybaczyłbyś? Do zobaczenia w następnej historii.